Mamy dziś dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, dwieście ósmy dzień roku. Wschód słońca o czwartej czterdzieści dziewięć, zachód o dwudziestej trzydzieści pięć. Dzień trwa piętnaście godzin czterdzieści sześć minut, jest krótszy od najdłuższego o jedną godzinę i jedną minutę i jest dłuższy od najkrótszego o osiem godzin i cztery minuty. Imieniny obchodzą Julia, Natalia oraz Antuza, Aureliusz, Bertold, Celestyn, Celia, Celiusz, Felix, Innocenty, Jerzy, Laurentyn, Lilioza, brzmi jak choroba, Lilioza, Lilla, Lilla, Lilla przez dwa L, Magdalena, Maur, Nowellon, Pantaleon, Sergiusz, Stojsław, Teodor, Tomisława i Wszebor. Ze świąt nietypowych mamy dziś Światowy Dzień Dziadków i Osób Starszych, Dzień Samotnych i Dzień Chodzenia na Szczudłach. Rok tysiąc czterysta dziesiąty. Wielka wojna z Zakonem Krzyżackim. Biskup warmiński Henryk Vogelsang złożył hołd Władysławowi Jagielle, oddając Warmię pod władzę króla polskiego. W tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym Białystok uzyskał prawa miejskie. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym zakończono układanie transatlantyckiego kabla telegraficznego. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym przebywający we francuskiej miejscowości Auvers-sur-Oise Vincent van Gogh, usiłując popełnić samobójstwo, strzelił sobie z rewolweru w pierś. W wyniku odniesionych obrażeń zmarł dwa dni później. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym Guglielmo Marconi przeprowadził pierwszą publiczną próbę radia. W tysiąc dziewięćset czternastym uwięziony wraz z siostrą Marią na skalnej półce w źlebie Drzeża w Tatrach filozof i psycholog Bronisław Bandrowski, straciwszy nadzieję na pomoc, rzucił się w przepaść, ponosząc śmierć na miejscu. Skrajnie wyczerpana siostra została uratowana przez ratowników T O P R Mariusza Zaruskiego i Jędrzeja Marusarza Jarząbka. W tysiąc dziewięćset czterdziestym odbyła się premiera filmu animowanego A Wild Hare, w którym zadebiutował królik Bugs. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi, druga wojna światowa w Afryce. Zwycięstwem wojsk alianckich zakończyła się pierwsza bitwa pod El Alamein. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, operacja Gomora. Nocny dywanowy nalot aliancki na Hamburg spowodował śmierć czterdziestu tysięcy ludzi i obrócił w ruinę centrum miasta i port. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim podpisano umowę o strefie demarkacyjnej między Koreą Północną a Koreą Południową, która zakończyła wojnę koreańską.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym w wyniku katastrofy w bazie lotniczej Lakenheath w Wielkiej Brytanii doszło do śmierci czterech członków załogi amerykańskiego bombowca oraz pożaru magazynu, w który uderzył i gdzie przechowywane były między innymi trzy bomby atomowe. Szczegóły wypadku były ukrywane tajemnicą wojskową aż do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim ukazał się debiutancki imienny album New York Dolls.
Spring afternoon. James on into the Wolfman, howling at the moon.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym ukazał się album A C D C zatytułowany Highway to Hell.
I'm on the highway to hell. On the highway to hell.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim ukazał się debiutancki imienny album Madonny.
But I'm the luckiest by far. Starlight, star bright, the star I see tonight. Starlight.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym ukazał się album Metalliki zatytułowany Ride the Lightning. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym ukazał się album Dead Can Dance zatytułowany Within the Realm of a Dying Sun. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym ukazał się singiel Ricka Astleya zatytułowany Never Gonna Give You Up. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Kubańczyk Javier Sotomayor podczas zawodów w hiszpańskiej Salamance ustanowił aktualny do dziś rekord świata w skoku wzwyż na otwartym stadionie dwa przecinek czterdzieści pięć metra. W dwa tysiące drugim we Lwowie myśliwiec Su dwadzieścia siedem runął w tłum widzów podczas pokazów lotniczych na lotnisku Skniłów. Zginęło co najmniej siedemdziesiąt osiem osób, a sto piętnaście zostało rannych. W dwa tysiące dziesiątym ukazał się album Avenged Sevenfold zatytułowany Nightmare.
How do I live without the ones I love? Time still turns the pages of the book it's burned.
Rok dwa tysiące osiemnasty, najdłuższe w dwudziestym pierwszym wieku całkowite zaćmienie Księżyca. Pamiętam, oglądałem je. W dwa tysiące osiemnastym ukazał się album Denzela Curry'ego zatytułowany Tabu.
Welcome to the darker side of taboo. All I got is permanent scars.
And tattoos. Take another step in the path that you choose. Make a
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym po ponad czternastu latach zakończył działalność polski serwis społecznościowy N K kropka P L, wcześniej Nasza Klasa. W dwa tysiące dwudziestym drugim ukazał się album Asuno Yokei zatytułowany Island.